Witam, test przyczepy firmy Bailey Senator Arizona. Przyczepa wyposażona jest w przednie łóżko rozkładane, boczną jedynkę z nadstawką dla dziecka, kuchnia oraz toaleta z tyłu. Najpierw przednia część, oświetlenie, wszystko działa. Tu widzimy kolejne, również tu, tu i jeszcze dwa mamy tu z tej strony. Rozłączymy. Powyżej też jest oświetlenie i górna lampa. Tutaj mamy kuchnię, w której są 4 palniczki gazowe. Jak widzimy, 4 palą. Rozłączymy. Poniżej mamy grill. Również działa. I piekarnik także. Mamy iskrownik. Obok jest lodówka, która jest teraz załączona na gazie. Jak widać, może wyłączę tą lampę. O, jest wskaźnik. Jest w stronę zielonego, czyli że gaz działa. Jakbyśmy rozłączyli. O, to rozłączamy. I od razu widać, że wskaźnik spadł. I teraz tak. Lodówka ma 3 pozycje, 230 na podtrzymanie podczas jazdy i na gaz. Na gaz odpalamy mniej więcej w tej pozycji i iskrownik. I nam tutaj za chwilę trzeba przytrzymać. I za chwilę nam wejdzie na pole zielone. Teraz pokażę zmrożenie. Minus 10,9. O, poprawię może tu obraz. Może lampę włączymy. O, dokładnie widać 10,9. Także rozłączamy. Obok mamy piecyk gazowo-elektryczny. Na gaz odpalamy mniej więcej w pozycji 3 i powinniśmy zobaczyć tu płomień. Też będziemy musieli wyłączyć lampę. O, teraz widać. Jak zwiększymy, Druga dysza odpala i grzeje nam mocniej. Pod spodem z tej, przepraszam, z prawej strony mamy iskrownik, gdzie jest bateria paluszek, o której musimy pamiętać. Rozprowadzenie ciepła manualne i automatyczne. Ten piecyk, jak wspomniałem, też jest na 230. Załączamy tutaj pokrętło 500, 1000 lub 2000 W. Może tu podświetlę trochę. O, w sumie nie widać nawet, ale pokażę tak. O. Już mam trzy pozycje. Tutaj mamy mikrofalę. Również działa. I zlew. Woda ciepła lub woda zimna. Powyżej wentylator. Jak widzimy, obroty lewe i obroty prawe działają. Tutaj jeszcze bodajże mamy radyjko, które również działa. I antena, to znaczy wzmacniacz anteny także. Przejdziemy dalej. Ogrzewanie wody, czyli elektryczne i gazowe. Tu wyłączymy lampę, żeby było widać, że jak nam zapala się. O! I automatycznie nam zapala. Tutaj mamy pokrętło mocy, temperatury, czyli od 30 do 70 stopni. Przejdziemy teraz do toalety. Zapalimy światełko. Umywalka. Jak wiadomo, woda ciepła i zimna działa. Prysznic. Jedna woda i druga również działa. Kibelek, spłuczka automatyczna.
Rozłączymy. I jeszcze tylko wspomnę tutaj. Mamy tak zwany panel sterowania. Włącznik pompy, oświetlenie zewnętrzne. Tutaj mamy wskaźnik woltomierza, ładowania, zasilacz, zewnętrzne światło, tutaj pompa i oświetlenie.